Sierżant sztabowy Maciej Kopiński i starszy sierżant Janusz Ruciński. Jadą do kolizji. Opel Astra zostaje nagle zaskoczony przez samochód, który wyskakuje z boku przed jadącego Opla, zmuszając go do gwałtownego hamowania.
Policja drogowa, sierżant Kopiński.
Skutkiem tego jest poślizg Opla i wjechanie na tory tramwajowe.
Gdzie jest kierujący tego pojazdu? Pan jest, tak?
Tak, i właśnie drugi sprawca uciekł z miejsca kolizji, nie? Bo ja jechałem, bo ja jechałem tutaj, tak, jechałem środkowym pasem, a on tutaj stąd wyjeżdżał i nawet dał kierunkowskaz, ale w, w momencie jak wyjeżdżał, to go wyłączył i od razu zjechał, pierw, pierw jechał na prawym, na prawy zjechał i od razu potem z prawego na trzeci, nie?
A gdzie on jest? Stamtąd pan jechał, tak?
A ja jechałem, no on mnie widocznie w ogóle nie widział, nie?
A pan sam jechał?
Nie, tutaj z kolegami.
Komuś coś się stało?
Ja jechałem gdzieś tak, ja wiem, ze sto metrów za nimi, no i to widziałem, także jakby pan mógł powiedzmy mnie tam spisać tego i...
Pan był świadkiem, tak? Aha.
i...
A czym pan jechał?
Tam? A tam mój stoi.
Tamtym samochodem, tak?
Tam, tam, tam.
Dobrze, niech pan podejdzie do kolegi. Słuchaj! Spisz pana jako świadka, tak? Jak się nazywa, jak, jaki numer rejestracyjny?
Polo granatowe. Rok, jaki to jest rok? To jest około dziewięć sześć, coś takiego.
Około, nie wiem, to jest dziewięć, sześć, trzy, trzy albo pięciodrzwiowe, nie?
Chyba trójka była, trójko, trzy, trzydrzwiowe chyba było.
Granatowe.
P Z.
Numer rejestracyjny, P Z?
P Z.
Polo, tak? V I...
Tak, granatowe.
I nie zostało uderzone chyba, raczej na
Polo.
Nie zostało, nie, nie zostało.
pewno, nie zostało, ominęliśmy go.
Nie, właśnie, bo ja manewrowałem na szczęście.
Ominęliśmy go.
Dobra.
Policja ma już numery auta sprawcy wydarzenia. Łatwo będzie dotrzeć do kierowcy, który spowodował poślizg Opla. To już tylko kwestia czasu.
To musi być holownik, musi go ściągnąć.
Ściągarą, nie?
Tak. Dokładnie. Ma z obydwu stron zatrzymanie ruchu tramwaju. Także około jeszcze dwudziestu pół godzin na pewno będą zatrzymane, bo jedzie asystans i jedzie asystans i tutaj weźmie ten samochód i ściągnie z tego, no, z torowiska. I jak go ściągnie, ściągnie go na bok i wtedy, wtedy już tramwaje puścimy ten. Ale najważniejsze, że podeślij tutaj tą P R S P, żeby usprzątała te kamienie. Dobra, a za ile będą? No, są świadkowie, że był ktoś. Bo jechał świadek, jechał świadek sto metrów za nim, bynajmniej się podaje za świadka. Yy, jechał i widział całą sytuację, także z tego, co on po-, także z tego, co powiedział kierowca, to wynika to samo, co powiedział świadek. Ustal, Czarek, ustal od razu właściciela.
Kiedy pomoc drogowa przymierzała się do wciągnięcia Opla na lawetę, tuż obok rozegrał się bardzo niebezpieczny, a jednocześnie absurdalny incydent. Jeden z idącej grupy mężczyzn, chcąc pokonać drogę na skróty, przeskoczył przez barierkę i spadł do wody.
Nic mu się nie stało, karetki nie trzeba?
Ronaldo, cały jesteś?
Nic mu się nie stało?
A nie walnął tutaj niczym? Które, gdzie on przeskoczył?
Panie, no tutaj gdzieś w tym miejscu przeskakiwał. Tutaj spadł na to?
Na... Trzeba karetkę wezwać. Czekaj, zaraz przyjedzie karetka, zobaczymy. Nic ci nie jest?
Czysto do wody. Ja czysto do wody, do wody wpadłem.
Wszystko po... Czysto do wody wpadłeś? Dobra. Kurde. Dobra, nic chłopu nie jest. Możesz powiedzieć karetce, żeby nie przyjeżdżała.
Autentycznie ja myślałem, że tak jak jest z drugiej strony. Ja stanąłem na barierce, od razu się przychyliłem, patrzę, a tam ciemno.
No masz szczęście, to...
I prosto do wody.
Cudem mężczyzna, który wpadł do wody, uniknął trwałego kalectwa. Policjanci już spodziewali się najgorszego.
Tak. Nie, no dalej będzie, dalej wszystko już będzie ustalane.
Dobrze. Idź pilotuj tam, kurde, ten samochód. Ja tam przyjadę do Opla.
No. Właściciel będzie ustalany, także wszystko będzie prowadzone dochodzenie. Na pewno będzie pan poinformowany o tym, wszystko będzie, także... Kurczę, no dobrze, że się nikomu nic nie stało. Jeszcze po tym, Boże, jedyny.
Nie, no ja mówię, kurde. Tak to jest z tymi młodymi.
Ale z Gdańska chłopaki, nie wiedział, że tutaj jest przesmyk.
No jest tam, kurde.
Nie, teraz możemy się śmiać, ale mogło być tragicznie.
Nie, no to ja mówię, najgorzej, że tutaj mogło to się skończyć mm, w ogóle, kurde, tragicznie, tak, to tam.
Tu i tam, no. Samochód to jest rzecz nabyta i można naprawić.
No.
Zdrowia i życia nie można nikomu zwrócić.
No to co, to dziękuję.
Miłego wieczoru mimo wszystko.
No, nie wiem, czy...
Swoje życie trzeba szanować bardziej niż swoje mienie. Taki sposób myślenia uchroni nas przed wieloma błędami, nie tylko na drodze.